3 maja 2013 roku, święto uchwalenia Konstytucji, ale też niezwykle brzydka pogoda, silne opady deszczu i widzimy, że w Kamieńcu Wrocławskim ożył problem, który trapi nas od dawna. Na wysokości sklepu Chata Polska mamy zawsze taką zastoinę wielką wody, wielką kałużę, gdyż kanalizacja nie nadąża odbierać wody i kiedy samochody przejeżdżają, to jest wielki rozbryzg na obie strony. Czasami cierpią piesi, czasami cierpią samochody, bo te, które nisko pobierają powietrze, nabierają wody do silnika i następują poważne awarie. Jest pewnie taka prośba mieszkańców, żeby zrobić tą drogą kiedyś raz na zawsze porządek, aby taka sytuacja przy dużych opadach deszczu nie miała miejsca, bo to nie jest dobre, kiedy samochody jadą i fontanny wody rozbryzgują się na boki.